I tak to wygląda. No, przyjdą chłopaki, to będą obcinać te krokwie i więźby na równo, no i kładziemy blachę. Dzisiaj to trzeba przykryć, bo w poniedziałek już śniegiem głoszą. A jak spadnie śnieg, to sobie bez problemu będziemy robić w środku ścianę. Myślę, że nawet dzisiaj coś zacznę. Może tamtą ścianę się uda zabudować. No i tu troszkę pomieszczenia będzie. Myślę, że, że będzie fajne. No i tu mamy komin. Tam się bałem, czy się folia, ale chyba się nic nie stanie, bo tam już jest zimny. No i tu nam sporo grzeje. Jak się tam będzie palić, to tu w tym pomieszczeniu będzie grzał ten komin. Tam go tylko dobrze obrobić. Na pewno tą folię trzeba będzie wyciąć bardziej. Powinno się dawać tą matę taką chyba paroprzepuszczalną. No ale mi została folia z sufitu, z warsztatu. No i daliśmy folię. No. Pewnie się tak nie robi, no ale zawsze to jakaś oszczędność. I wełna z dołu, O S B. Tak samo jak na warsztacie i, i będzie. Tu chyba trochę wyprostuję, to nie pojadę do końca. Tylko zrobimy troszkę płaskiego. I tak myślę, czy by tam nie wsadzić właśnie w tę lukę później jakiejś y, rury y, odciągowej i nie wypuścić na zewnątrz. Bo, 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 bo no opary nam tu pójdą do góry. No i chyba by tak było mądrze wsadzić tam rurkę. Nawet chyba może zostały jakieś z wody. Nie, tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Nie, tu też nic nie ma. Czyli chyba nie zostało nic, trzeba będzie kupić. Ale jeszcze poszukam, może gdzieś mam. Może na budowie u Adriana coś. No. Tu już nie daję folii, tu nie daję nic, bo to będzie tak otwarte, tam są te filtry. Tam się to cały czas wentyluje, także bez sensu. No dobra, idę działać z fotelem, pokażę wam, jak ten fotel z bliska się robi. Dobra. Tak wygląda. O kurwa. Brakuje ręki.
Tak wygląda fotel bez... W zasadzie beczka wycięta na fotel. Musimy wspawać spód. O, bierzemy. Bierzemy dekielek. Ja sobie tu przykładam. Kurde, muszę was ubrać na głowę. O. Spinam sobie spinarkami. Tutaj obracamy. No. No i tu mam otwory przygotowane i w czterech miejscach spawam i szlifuję. I tu jest jakiś otwór. A, to się chyba pomylił. No, spawam tu i szlifuję. No i mamy już pospawane przez te otwory. Teraz to szlifujemy, żeby to troszkę wyrównać, bo tu i tak przychodzi później ta klamra taka, co spina beczki. Ona jest w innym kolorze malowana już pod kolor klienta. W tym wypadku to akurat pójdzie na e, taki fioletowo-różowy, bo beczki, cały komplet idzie na siłownię nowo otwieraną. I no i w środę to musi być u klienta. Dlatego działamy dzisiaj, żeby to w poniedziałek pomalować i musi wyjechać. Teraz szlifuję te punkty, obracamy i spawujemy obręcz. No, mamy szlifnięte. Obracamy beczkę. No i teraz musimy spawać ten pierścień, żeby nam się opierał później siedzisko. Także obcinamy, rozmierzamy i wspawujemy. No i obręcz już mam dociętą, dopasowaną. Tu mam z płaskownika przymiar, przymiar taki wycięty, trzydzieści jeden centymetrów. I ustawiamy tą obręcz dookoła na trzydzieści jeden centymetrów. No i punktowo tutaj spawiamy. Później z drugiej strony będziemy szlifować.
Dobrze, obręcz mamy wspawaną w kilku punktach. A jak jest przetop, trzeba małym prądem, bo to cieniutkie. Yy, I teraz musimy tutaj spawać jeszcze takie wsporniczki, żeby to miało większe pole trzymania. Akurat mi się skończyły, więc trzeba je wywinąć. Więc idziemy szukać płaskownika dwudziestki. Tu nie mam. Tu też nie ma. Nie gadaj, że musimy cały przynieść? Jeszcze tam zobaczymy. Aha, i tak musimy przynieść, bo nam braknie jednej obręczy. Nie mam. Dobra. Przynosimy cały jeden kawałek. Weźmiemy go na dwa, dwa metry. Znaczy na trzy kawałki po dwa metry. Chwilę zostawię się, żeby kurwa przejść. Przewietrzy. Przez parka. Hmm. Merker. Kurczę, z tymi metrami na warsztacie to jest zawsze przerąbane. Jest tyle metry i wszystko było wynoszone gdzieś. Dobra. Ktoś mnie ostatnio zapytał, jak tu ogrzewamy. Więc mamy normalny piec z podajnikiem i nagrzewnicę wodną. Z tym, że palę normalnym węglem póki co, bo w podajniku jak się zapali, to jest za gorąco. Więc wystarczy rano przepalić, wrzucić dwie łopatki węgla grubego i w momencie tu mamy aktualnie siedemnaście stopni jest teraz. No to do robienia takie kurde siedemnaście osiemnaście to jest idealna temperatura. Oprócz tego u góry mamy wentylator, który cały czas to ciepłe powietrze zbija nam na dół. Więc się tu przyjemnie pracuje.
To ja mam nagrzewnicę mam tak podpiętą, że po prostu jak dojdzie temperatura na piecu, teraz jest ustawione bodajże sześćdziesiąt stopni, no to włącza się pompka i włącza się nagrzewnica. Dmucha gorącym powietrzem, jak spadnie temperatura, no to wyłącza się pompka, wyłącza się nagrzewnica. Znowu dogrzewa. No to jest układ otwarty, tam mamy zbiornik wyrównawczy. Zalane to jest wszystko glikolem, żeby w razie wielkich mrozów, jak się tu nie pracuje, na przykład przez święta, no to żeby tu nic nie zamarzło. No i tyle. No. Pewnie jak tam otworzymy tą wiatę, to będziemy to przerabiać i myślę, dam tam jeszcze jakiś grzejnik. Ale zobaczymy, bo widzicie, że ten komin tam, komin tam dość sporo grzeje. Także może, może nie trzeba będzie. Chociaż zobaczymy, sama maszyna w sobie pewnie będzie grzała. Dobra, tniemy to na dwa metry i zwijamy. Dobra. To też na bok. I tu mamy giętarkę, zwijarkę. Jak zwał, jak zwał. Rękawice, rękawice. Trzy metra. No i co? I wkładamy sobie na rolki. Troszkę odkręcamy. O. Gdzieś tak. I włączamy. No i pomału tworzy nam się kółko. Później dokręcamy tylko śrubę. I, i, i powstanie nam koło. Tylko trzeba mierzyć, żeby odpowiednią średnicę złapać. Te końcówki są zawsze i tak do ucięcia, bo one są wyprostowane przez to zaginanie. Wyprostowane przez zaginanie. Niedogięte są, o. Mamy to. Teraz to musimy pociąć na kawałki. To na razie odkładamy. Tutaj okulary. Prostujemy.
No, wszystko złom. Dobra. Teraz sobie zaznaczymy. Mamy sześć sztuk. I teraz tak, tutaj ustawiamy sobie beczkę idealnie, żeby zgrzew był na samej górze. By to miało. Teraz tak, przykładamy sobie o tego tak. No i tu spaw i spaw. No i tak trzy razy. I no i tak. No i mamy trzy wsporniki wspawane. Raz, dwa, trzy. No i tu przychodzi siedzisko ob-, obite gąbką i, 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 i w kolorze w zależności od klienta. No i teraz szlifujemy tylko te miejsca punktu. No i fotel gotowy z naszej strony. No i obszlifowane punkciki. No i można malować. Gotowe do malowania. Teraz się zajmiemy kanapą, z nią jest trochę więcej zabawy. No, ale to się też fajnie robi. Czemu nie mówicie, że cały zmazany jestem? Musimy się przetrzeć chyba. Rękawicą brudną. Oko swędziało. Wyglądam jak górnik. Dobra, działamy z kanapą. Cześć. Mała aktualizacja z niedzieli. Wczoraj nic mi się nie udało wrzucić, bo już padłem jak pięć złotych zmęczony. Poszłem spać chyba kurde o osiemnastej. Robiliśmy z dachem. Blachę mamy położoną. Okno wprawione. E, pokażę wam to zaraz. Także jesteśmy gotowi na śnieg. Tak to wygląda. A, troszkę bus przeszkadza. Jedynie muszę zrobić jeszcze okucie komina. Ale to myślę, że się jutro uda. No to już zaczęliśmy wczoraj ściankę z zewnątrz. Tutaj będę to zaciągał klejem i, i dawał tynk na to. W środku wełna i też prawdopodobnie O S B. Chyba że karton gips. Zobaczymy jeszcze, uznamy. No i na górze folia. I też będzie wełna i, i O S B, tak jak na warsztacie. No także dość sporo. Wczoraj nic nie nagrywałem, bo chcieliśmy jak najwięcej tylko zrobić.
I co, no tyle co mi się udało rano zrobić fotele, które pewnie widzieliście. Jutro dokończymy kanapę. Muszę zamówić te okucia. Wszystkie dookoła. No i czekamy na zimę. Został mi jeszcze pół dokłada dokończyć, pomalować. Też pewnie w tym tygodniu. Tak, tu ma Adaś jeszcze troszkę do piaskowania. Ławek, wieszaków. Jakieś felgi dojechały. A i kosisko z kosiarki. Zima się zbliża, także kosiska się zaczną. No i tyle. Idę składać, wrzucę wam film. Myślę, że jutro się uda coś ponagrywać. Wróci już Adrian. Że będziemy działać. Nara.